Cześć Maciej.
Cześć.
Mam dla Ciebie 10 pytań do menadżera. Jesteś gotowy?
Oczywiście.
No to zaczynamy. Jak się masz?
Bardzo dobrze.
Jak zaczynasz swój dzień?
No dzisiaj na przykład od treningu na basenie, bo przygotowuję się do zawodów triatlonowych.
Wow. Twój ulubiony napój?
Kawa z rana. Dziękuję.
Mm. Jak byś opisał waszą placówkę osobom, które was nie znają?
Jesteśmy centrum medycznym, które specjalizuje się w ortopedii i rehabilitacji od ponad 15 lat.
Najważniejsza rzecz w obsłudze pacjenta?
Sprawnie działająca rejestracja.
Cześć dziewczyny. Najtrudniejszy dzień tygodnia.
No, na pewno poniedziałek, godzina 9.
Dlaczego?
Trzeba w ciągu godziny odebrać 150 połączeń.
Wow. Jak udaje wam się pozyskiwać pacjentów?
Mamy wiele kanałów pozyskiwania pacjentów, między innymi Facebook, Instagram, kampania AdWords. Chodźcie, pokażę Wam, w czym się specjalizujemy tak najlepiej.
Mhm. A co to takiego jest?
To jest nasza pracownia wkładek ortopedycznych. Najpierw wykonujemy komputerową analizę stopy, a później w ciągu 30 minut mamy gotowe wkładki do odbioru.
Z jakimi wadami stóp najczęściej trafiają tutaj pacjenci?
No najczęściej to płaskostopie poprzeczne.
Jak to wygląda?
Paletka do tenisa.
Facebook czy Instagram?
Oczywiście Instagram. Chodźcie, stworzyliśmy kampanię na wkładki ortopedyczne w Google AdWords.
Ile macie takich kampanii ustawionych?
Kilkadziesiąt w miesiącu.
A jak sprawdzasz skuteczność kampanii?
Medideskiem.
A czym jest medidesk?
Super aplikacją do monitorowania ruchu telefonicznego. Zapraszam, pokażę Wam, jak to wygląda.
Fajny gabinet.
Dzięki. Tu mamy pulpit Medideska i w łatwy sposób możemy sobie zaznaczyć ten tydzień i status zapisanych wizyt ustawiamy na wkładki ortopedyczne i mamy liczbę zapisanych pacjentów w tym tygodniu.
Fajnie. Co rekomendujesz placówkom podobnym do Was?
Żeby dbały o każde połączenie telefoniczne, o każdego pacjenta, bo każdy telefon jest na wagę złota.
Ważne. Co jest najfajniejsze w Twojej pracy?
Chodźcie, pokażę Wam. Zapraszam na naszą salę rehabilitacji. Aż trudno uwierzyć, że jeszcze kilkanaście lat temu sam pracowałem w 10-metrowym gabinecie. Dzisiaj na tej sali możemy pomieścić 5 fizjoterapeutów, którzy mogą pracować z dziesiątką pacjentów. Chodźcie, jeszcze coś Wam pokażę. To jest nasza galeria prezentów po perfekcyjnie przeprowadzonej rehabilitacji. Są to koszulki zawodowych sportowców, na których możemy się tylko popatrzeć w telewizji na co dzień. Chodźcie, jeszcze pokażę Wam jedną rzecz. Od kilku dni jesteśmy referencyjnym ośrodkiem, jedynym w Warszawie, który wykonuje falę uderzeniową skupioną. Mamy taką maszynę, która ma prawie 90% skuteczności w leczeniu takich schorzeń jak ostroga piętowa czy łokieć tenisisty. Zapraszam.
Wow, nieźle.
Też mi się podoba.
Słyszałem, że masz umówionych pacjentów.
Za parę minut już zaczynam robić zabiegi, więc musimy się rozstać.
Z naszej strony to też już koniec. Bardzo Ci dziękujemy za wzięcie udziału w 10 pytaniach. Było warto?
Oczywiście, zapraszam.
Dzięki, do zobaczenia.
Czołem.